Kto był pana pierwszym wzorem mężczyzny?
Tata.
Zawsze marzył pan o rodzinie?
Nie, proszę pana. Ja jestem takim przypadkiem, że lepiej późno niż wcale. I jako w moim poprzednim życiu reżyser, więc trochę rzemieślnik, ale też i na poły artysta, prowadziłem żywot bardzo dalece i głęboko nieuporządkowany. Tak? I dopiero moja żona otworzyła jakiś okres porządku i stabilizacji w moim życiu. I to już, proszę pana, 10 lat.
Tak, 10 lat. Czuje się pan doceniony?
Przez pana z całą pewnością.
Nie, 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 nie. Czy czuje się pan, czy pan się, czy czuje się...
Pan mnie tu zaprosił, pan zadaje mi pytania, interesuje się pan łaskawie jakimiś moimi prywatnościami, wspomnieniami, no to jestem bardzo doceniony.
Nie, to jest tak samo jak z tym wstydem. <laughs> Tak samo. Nie. Nie, nie, nie.